Witam Cię bardzo serdecznie, moja droga. Dzisiaj kolejna środa, a więc zapraszam Cię na kolejny odcinek na moim kanale YouTube Kwitnącej Kobiety. Dzisiaj w tym odcinku porozmawiamy sobie o pewnej metodzie, która jeśli ją odpowiednio zastos- zastosujesz, pozwoli Ci w końcu znaleźć czas tylko i wyłącznie dla siebie. Nie mam czasu jest jednym, jedną z, naj, z najczęst-, jednym z najczęściej pojawiających się haseł, które gdzieś tam na co dzień słyszymy, rozmawiając z różnymi osobami, ale w przypadku kobiet jest jeszcze jedno hasło, które podejrzewam pasuje do dziewięćdziesięciu pięciu procent wszystkich kobiet. I to hasło brzmi: nie mam czasu dla siebie. Dla nas, u nas kobiet z, z reguły wygląda to tak, że wszyscy są dla nas najważniejsi, tylko nie my. Ważny jest nasz mąż, nasz partner, ważne są na, nasze dzieci, e, ważni są nasi przyjaciele, nasi, nasi bliscy, ważna jest nasza praca, a my niestety gdzieś tam jesteśmy na szarym, szarym końcu. Ale w tym momencie chciałabym Ci powiedzieć, owszem, Twój mąż, Twój partner, oni są ważni. Twoje dzieci? Tak, one też są ważne. Twoja praca? Jak najbardziej. Ale Ty również jesteś ważna. I nie możesz zapominać o, o sobie. Nie możesz odkładać siebie, swoich potrzeb, swoich pragnień na bok, tylko dlatego, by zadowalać inne osoby. Ty też jesteś ważna i, i ty, i również ty masz obowiązek, by dbać tutaj o siebie, abyś była na co dzień szczęśliwa, abyś była na co dzień zadowolona, uśmiechnięta, bo jeśli nie będziesz szczęśliwa, jeśli nie będziesz zadowolona, yy, zadowolona, tylko wręcz przeciwnie, będziesz chodziła zł-, zła, sfrustrowana, e, przemęczona, przepracowana, to nikomu to nie będzie służyło. Będzie to tylko i wyłącznie prowadziło do niefajnych sytuacji w rodzinie, będzie to prowadziło do kłótni i dlatego też jest bardzo, bardzo ważne, abyś zadbała również o siebie. Jak to zrobić? Możesz to zrobić stosując właśnie tą jedną metodę, e, dzięki której w końcu będziesz mogła znaleźć czas dla siebie. Jaka to metoda? To metoda delegowania zadań. Każda z nas powinna nauczyć się tej fantastycznej me-, metody i tak naprawdę od samego początku delegować wszelkie zadania. Może nie wszelkie, ale, e, delegować te zadania, które w pewien sposób sprawiają, że jesteś przeciążona, że masz za dużo obowiązków, że się nie wyrabiasz, że gdzieś tam zarywasz noce, zostajesz gdzieś tam w domu, w cudzysłowie, po godzinach, by dopiąć wszystko na, na ostatni guzik, by było ugotowane, by było posprzątane, by było poprasowane, e, gdzie tak naprawdę reszta, podczas gdy reszta Twojej rodziny odpoczywa i się relaksuje. To nie o to chodzi, prawda?
Jesteśmy, skoro tworzymy wspólnie rodziny, skoro wspólnie tutaj korzystamy z różnego rodzaju praw, udogodnień, no to też powinniśmy porówno podzielić obowiązki. A niestety z reguły jest tak, że to właśnie na nas, na kobiety przypada bardzo wiele obowiązków i tak naprawdę gro tych wszystkich zadań, gro tych wszystkich obowiązków związanych z prowadzeniem domu niestety ciąży właśnie tutaj na naszych barkach. Dlatego chciałabym, abyś dzisiaj przyjrzała się tym wszystkim zadaniom, które gdzieś tam e, musisz wykonywać, które gdzieś tam leżą w zakresie Twoich obowiązków i abyś zastanowiła się, które z tych zadań możesz delegować dalej. Żyjemy w rodzinie, a więc żyjemy w, pa- w partnerstwie i nie ma tutaj gorszego, lepszego, e, nie ma tutaj e, w żaden sposób kogoś, kto, kto jest, nie wiem, wyżej i jest swego rodzaju królem, któremu powinno się usługiwać, e, e, który, dla którego powinno się być niewolnikiem. I dlatego też Ty powinnaś w ten sposób traktować ten temat. Jesteśmy tutaj na równi i dlatego na równi po, e, powinniśmy wykonywać te wszystkie obowiązki, które na nas leżą z tytułu właśnie bycia w takiej rodzinie. E, delegowanie. E, ja może zacznę od tego, że powiem, jak to u mnie wygląda i na sam koniec przekażę Ci, w jaki sposób możesz samodzielnie zastosować tą metodę delegowania do tego, abyś i Ty mogła więcej zadań tutaj przekazać innym członkom Twojej rodziny e, oraz abyś w końcu znalazła ten czas tylko i wyłącznie dla siebie. Moja rodzina składa się z pięciu osób. Jestem ja, jest mój mąż i jest trójka naszych dzieci. Najstarszy syn ma siedem lat, średni syn ma pięć i najmłodsza córeczka ma trzy. I jeśli chodzi tutaj o zobowiązania e, czy obowiązki, bądź też właśnie takie zadania związane tutaj z prowadzeniem domu, to mamy tutaj wprowadzony podział obowiązków. Ja prowadzę własną działalność, mój mąż pracuje, więc tak naprawdę oboje jesteśmy aktywni zawodowo i to nie jest tak, jak w co niektórych rodzinach, że mąż tutaj wraca z pracy, puszcza sobie telewizor i po prostu jest panem kanapy i panem pilota, a wszystkie obowiązki domowe e, ogarnia żona, tylko tutaj mamy sprawiedliwy o, e, podział. Wszyscy tak naprawdę, łącznie z, na, z naszymi dzieciakami, angażują się w sprawy rodzinne, w obowiązki rodzinne. I nagle okazuje się, że jeśli odpowiednio podejdziesz do sprawy, jeśli wspólnie wypracujecie wspólny, odpowiedni schemat, wszyscy się angażują, to ta praca idzie dużo, dużo szybciej. Mało tego, dochodzi do bardzo fajnych, bardzo fajnych momentów, gdzie tak na przykład jak u mnie często jest tak, że śmieję się, że gdy w sobotę biorę się za e, prasowanie kupki naszych ubrań, a starszy syn e, w tym czasie zaczyna odkurzać mieszkanie, to zanim ja e, dojdę do tego, że połowę, połowę, tej, połowę tego kosza e, wyprasowałam, to mój syn zdąży już poodkurzać całe mieszkanie i jeszcze powycierać mopem.
Więc po prostu super, super ekspres. Moja malutka córeczka uwielbia szma- mieć szmatkę i uwielbia mieć takie psik, psik. Tutaj szczególnie do takich powierzchni szklanych, jak właśnie lustra, jak nasze tutaj szklane, e, szklane stoliki, więc po prostu ona jest mistrzynią wycierania wszystkiego, co szklane. Owszem, mamusia mu-, musi tutaj czasami później troszkę, troszkę jakby poprawić, ale nie szkodzi, mama mimo wszystko po-, e, pomaga. Tylko uwaga, moje drogie, tutaj pilnujcie, pilnujcie waszych pociech, bo e, już parę razy się przekonałam o tym, że niedopilnowane mm, w pewnych momentach może się okazać tak, że jeśli zostawisz twoje malutkie dziecko z takim psik, psik do psikania, to w dziesięć minut buteleczka, cała butelka płynu jest pusta, więc może niekoniecznie zostawiajcie e, w takich sytuacjach dzieciaki same, ale pod, pod nadzorem niech tutaj e, wspólnie pomagają. Córeczka też bardzo na przykład lubi z mamą wieszać pranie, więc gdy idziemy wieszać pranie, zanoszę kosz, moja córeczka ładnie tutaj wyciąga mi poszczególne rzeczy, podaje, podaje mi, a ja wtedy mogę wieszać je tutaj na sznurek. Średni syn z kolei też w zależności od tego, na co ma humor, też, też potrafi podkurzać, też potrafi co nieco powycierać, wyrzucić, e, wyrzucić pewne drobne gdzieś tam walające się papierki e, do kosza, więc okazuje się, że w wieku pięciu lat jak najbardziej również można tutaj do takich drobnych prac e, angażować. Zawsze pamiętaj o tym, aby tutaj wyznaczać dzieciom zadania adekwatne do ich wieku. Moja trzyletnia córeczka raczej by sobie nie poradziła z odkurzaniem i nawet mi nie przyszło nigdy na myśl, aby jej coś takiego zlecać, ale mój siedmioletni syn jak najbardziej. Ma dwie sprawne ręce, jest to już powoli taki mały kawał chłopa, więc spokojnie z odkurzaczem sobie poradzi. I dlaczego ja mam to wszystko robić, skoro wspólnie tutaj żyjemy, skoro wspólnie tutaj mieszkamy i to nie jest tylko tak, że to ja potrzebuję coś zjeść, że to ja tylko brudzę ubrania, że to przeze mnie się gdzieś tam e, robi brudno w mieszkaniu. Wszyscy tak naprawdę, e, wszyscy, wszyscy potrzebujemy zjeść, potrzebujemy, e, wszystkim zdarzy nam się gdzieś tam nabrudzić, albo też właśnie e, nasze rzeczy już gdzieś tam stają się nieświeże i trzeba je wyprać, więc też tak naprawdę wszyscy powinniśmy się angażować w te zadania domowe. I tak jak wspomniałam, nie tylko moje dzieci są zaangażowane w te zadania, ale również mój mąż. Nagle okazuje się, że faceci potrafią gotować, może nie jakoś idealnie, ale potrafią. Potrafią wynosić śmieci, potrafią jak trzeba też właśnie podkurzać, pościerać, e, potrafią, jak się ich odpowiednio zachęci, w miarę szybko naprawiać różne rzeczy, sprzęty, odchodzące tutaj listewki, więc można, można. Natomiast najważniejsze jest to, abyś potrafiła właśnie delegować w tym znaczeniu, nie na zasadzie, że teraz ty jesteś tutaj władczynią waszego domu czy waszego mieszkania i po prostu jak jakiś tutaj faraon czy jakiś król rozdzielasz zadania, tylko warto tutaj całą rodziną wspólnie zebrać się przy stole i porozmawiać o tym temacie.
Jeśli czujesz, że i w Twoim wypadku jest tak, że w pewien sposób, no na samym początku Waszego wspólnego życia z Twoim partnerem, z Twoim małżonkiem nie dopilnowałaś tego tematu i w jakiś taki sposób, pewnie dlatego też, że gdzieś tam w ramach naszego wychowania włożono nam do głowy, że to my kobiety powinniśmy się tutaj starać o nasz dom, wykonywać wszystkie obowiązki domowe i jeśli na ten moment na Tobie ciąży większość tych obowiązków, to warto tutaj otwa- e- siąść wspólnie z Twoim mężem bądź z Twoim partnerem do stołu i porozmawiać właśnie otwarcie o tej sytuacji. Powiedzieć, że w tej sytuacji czujesz się po prostu przeciążona ilością obowiązków, e, jesteś przeciążona tymi wszystkimi pracami, tym, że nie tylko idziesz do pracy, ale po pracy tak naprawdę w domu masz drugą pracę i nie masz tak naprawdę ani chwili dla siebie i warto tutaj poprosić męża, aby i on zaangażował się w obowiązki rodzinne i warto byście wspólnie tutaj ustalili, jakie obowiązki będą w dalszym ciągu należały do Ciebie, ale jakie obowiązki z tych na co dzień pojawiających się możesz, może tutaj wykonywać Twój mąż. Bo i to często jest tak, i to y, również jak najbardziej tyczy się tych z Was, które, których mężowie pracują, a przykładowo masz akurat malutkie dziecko bądź malutkie dzieci w domu i Ty obecnie nie jesteś nieaktyw- nieaktywna zawodowo, to znaczy jesteś w domu. I to wcale nie oznacza, że, że skoro Ty jesteś w domu, to masz tyle czasu i to Ty wszystko powinnaś zrobić. Absolutnie nie. Warto też, abyś i tutaj zadbała o siebie i tutaj postawiła pewne granice i znów otwarcie porozmawiała z Twoim mężem bądź z twoim, z Twoim partnerem o tym, aby część tych obowiązków e, on przejął na, na siebie, tak? Bo mimo tego, że on jest osiem godzin w pracy, a Ty nie pracujesz, to tak naprawdę, tak naprawdę, jeśli by były, byłybyśmy ze sobą w stu procentach szczere, to Ty masz w domu szesnastogodzinny etat, pomijając te osiem godzin na sen, czyli szesnaście godzin jesteś tutaj w pełnej gotowości, sprzątasz, zajmujesz się dzieciakami, pierzysz, gotujesz i tysiąc różnych innych obowiązków. Mało tego, jak przychodzi czas do spania, to jeszcze masz dyżur nocny, no bo jak, nie wiem, coś się zadzieje, masz w domu małego maluszka i on często budzi się na karmienie, albo masz już troszkę starsze dzieci, ale no wiadomo, od czasu do czasu i one chorują i nagle pojawiają się gdzieś tam jakiś płacz w nocy, jakiś bolący brzuszek i znowu to Ty wstajesz do tego dziecka, a nie Twój mąż, no bo Twój mąż przecież chodzi do pracy. No to niestety no widać, że nie mamy tutaj równego podziału. Dlatego też warto tutaj wspólnie porozmawiać na ten temat, warto wspólnie e, zasiąść tutaj do stołu i przeanalizować, w jaki sposób możecie się tutaj sprawiedliwie podzielić tymi obowiązkami. Jak to zrobić? Proponuję Ci, abyś przygotowała sobie taką ogromną kartkę papieru, taki ogromny arkusz papieru i wypisała na tym arkuszu wszystkie, absolutnie wszystkie obowiązki, które, które gdzieś tam na co dzień pojawiają się w, waszy, w Waszym życiu. I to nie tylko te obowiązki, które Ty na co, na co dzień wykonujesz, ale również te obowiązki, które wykonuje Twój mąż, twój, twój partner, bądź też Twoje dzieci. Wypisz absolutnie wszystko. Mało tego, bądź bardzo precyzyjna i nie pisz na przykład, że sprzątanie, bo co to znaczy sprzątanie, tak? Wydziel tutaj, jakie, jakie poszczególne zadania wchodzą w to ogólne pojęcie sprzątanie. Bo nagle okazuje się, że sprzątanie to nie jest tylko latanie ze ścierką do kurzu, tylko właśnie to jest odkurzanie, to jest zamiatanie, to jest właśnie wycieranie podłogi, to jest ścieranie kurzów, to jest mycie szafek w kuchni, to jest gdzieś tam uporządkowanie szaf, to jest gdzieś tam odnoszenie ubrań na, na swoje miejsca, tak? To jest prasowanie, to jest, to jest pranie, prasowanie, więc nagle w ten, to takie ogólne pojęcie na zasadzie sprzątania i ktoś by mógł pomyśleć, no dobra, sprzątanie, no to to jest moja, moja rzecz, a mąż przypadkowo dla przeciwwagi ma naprawę sprzętów, czy naprawę jakichś tam zepsutych rzeczy w domu i sobie myślisz, no dobra, ja mam jedno zadanie, on ma jedno zadanie. Super, tylko że wygląda to tak, że jakiś sprzęt statystycznie, oj, tu już bardzo zawyżę, dajmy na to, że raz w tygodniu coś tam się psuje, coś trzeba naprawić, no to raz w tygodniu twój mąż musi poświęcić pół godziny na to, aby coś tam, coś tam zreperować, coś tam naprawić, a w Twoje pojedyncze pojęcie sprzątanie wchodzą te wszystkie, wszystkie poszczególne zadania i nagle okazuje się, że na Twoje zadanie pod tytułem sprzątanie Ty dziennie tracisz cztery pięć godzin. Więc bądź tutaj bardzo precyzyjna, wypisz absolutnie wszystkie zadania, które na co dzień pojawiają się w Waszym życiu. E, sprzątanie, czyli w rozbiciu na, na te poszczególne e, rzeczy jak najbardziej. Niech to będą takie rzeczy związane również tutaj z Waszymi dzie- dzieciakami, tak? Jak odprowadzanie do przedszkola, do szkoły, jak wizyty u lekarza, e, jak zawożenie na jakieś dodatkowe zajęcia. Jeśli przykładowo nie masz dzieci, a masz, masz pieska, no to niech to będą takie znów obowiązki związane z tym pieskiem, czyli wyprowadzanie tutaj na spacer, jakieś wizyty, szczepienia, bądź też odrobaczanie u, u weterynarza, również to wszystko wypisz. Mało tego, absolutnie wszystkie, wszystkie czynności, które się w jakiś sposób w ciągu tygodnia, miesiąca, roku powtarzają. Więc i nawet takie rzeczy jak, nie wiem, załatwienie pewnych spraw gdzieś tam w urzędach, tak, jak opłacanie rachunków, jak na przykład tutaj rozliczenie co roku P I T, jeśli załóżmy nie delegujecie to do jakiejś księgowej, tylko robicie to sami. Jak na przykład też tankowanie samochodu, no bo skoro macie samochód, co jakiś czas nim jeździcie, no to co jakiś czas też trzeba ten samochód zatankować i znowu to zabiera Twój czas. Wypisz na tym ogromnym arkuszu papieru absolutnie wszystkie zadania i weź sobie jakiś flamaster, weź sobie jakiś mazak i otocz w kółeczko, w, w kółeczku, w kółeczko te, te zadania, te obowiązki, które leżą jakby tutaj leżą na Twoich barkach, które są w Twojej powinności. I sprawdź sumarycznie, ile z tych wszystkich strzelam. Wypisałeś sobie czterdzieści różnych zadań, obowiązków, czy jakichś takich aktywności, które się gdzieś tam powtarzają, na które trzeba poświęcić czas. I nagle okazuje się, że z tych czterdziestu trzydzieści dwa są Twoje, a tylko osiem przypadają na męża, a na dzieciaki na przykład nic, no bo przecież chcesz być dobrą mamą, dzieci się przecież muszą uczyć, muszą odrabiać zadania, no to jak mogą sprzątać, tak? I mamusia niestety cały czas tutaj biega z odkurzaczem, z mopem, sprząta w ich pokoju, a dzieciaki tak naprawdę nic, tylko bałaganią. Absolutnie nie. Warto w tej sytuacji, jeśli już będziesz miała obraz tego, jak to u Was wygląda, jakie zadania przypadają na Ciebie, albo też jakie zadania przypadają na innych członków, na innych członków rodziny, zastanowić się, z jakich e, tych zadań mogłabyś zrezygnować i które zadania mogłabyś oddelegować tutaj na, e, na innych członków rodziny. I znów, tak jak już wcześniej powiedziałam, nie ma absolutnie, nie ma to być na zasadzie, że teraz zrobiłaś takie podsumowanie, wyszło Ci, że trzy czwarte pracy wykonujesz Ty, więc po prostu teraz z jakimś pajczem, czy z jakimś biczem, czy jaką, z jakąś linijką, jak to kiedyś było w tych starych szkołach, w szkole za czasów moich dziadków, zwołujesz naradę, naradę rodzinę i po prostu wyznaczasz ty to, ty to, ty to, a jak nie, to będzie tutaj kara, tak? Absolutnie nie. Zaproś wszystkich członków Twojej rodziny do stołu i wspólnie omówcie temat właśnie tych obowiązków rodziny. Wspólnie zastanówcie się, kto może jakimi tutaj rzeczami się zająć. Bo może okazywać się tak, że mimo tego, że absolutnie nienawidzisz gotować, robisz to, no bo gdzieś tam tak zostałaś wychowana, tak to przecież przystoi, żeby to kobieta gotowała, a może akurat Twój partner, Twój małżonek ma talent do tego, by gotować, no to po co Ty się masz, e, po co Ty masz się tutaj męczyć? Możesz to jak najbardziej tutaj przekazać twoim, Twojemu e, partnerowi. E, moja droga, powiem Ci, że znam absolutnie bardzo wiele e, kobiet, które niekoniecznie przepadają za gotowaniem, ale mają za to partnerów, którzy uwielbiają, którzy pewnie są jakąś re- reinkarnacją tych top szefów, których widzimy w telewizji, więc warto, e, warto na przykład taką, e, takie zadanie, taki obowiązek jak gotowanie Przełożyć tutaj, zaproponować tutaj, aby tym, tą rzeczą zajmował się Twój partner bądź Twój mąż. I tak samo jeśli chodzi o dzieci. Ustalcie jakiś taki jeden grafik i niech każdy tak naprawdę sobie wybierze kilka czynności, tak, żeby, żeby w miarę tutaj bardziej stało się to sprawiedliwie. I znów, pewnie nie be- i nigdy nie będzie tak, że będzie absolutnie porówno i też nie o to chodzi, tak, by równo pięćdziesiąt procent obowiązków było Twoich, a drugie pięćdziesiąt procent przypadało na przykład na męża albo było po prostu co do jednego odliczone, czyli załóżmy, jeśli wypisałaś trzydzieści zadań i jesteś Ty, Twój mąż i macie na przykład syna, czyli każdy w tym momencie dostaje po dziesięć, absolutnie, to też nie musi być tak, że jest absolutnie równo, natomiast mimo wszystko zachęcam Cię do tego, abyś, owszem, możesz mieć troszkę więcej zadań aniżeli inni, ale też nie na tej zasadzie, że nagle z trzydziestu wszystkich zadań Ty wykonujesz na przykład dwadzieścia pięć, a tylko pięć przypada na pozostałych członków rodziny. Postarajcie się to rozdysponować sprawiedliwie i zachęcam Cię do tego, aby właśnie to zrobić w taki wspólny, rodzinny sposób, siadając tutaj przy stole i po prostu rozmawiając na ten temat i abyś też Ty ze swojej strony podzieliła się jakby tutaj Twoimi odczuciami, jak to wygląda w Twoim przypadku, że jak się czujesz tak naprawdę z tymi wszystkimi obowiązkami, tak? Abyś zasygnalizowała, abyś powiedziała członkom Twojej rodziny, że po prostu czujesz się przeciążona, przepracowana, że nie masz czasu dla siebie, że tak naprawdę już po dziesiątej w nocy jeszcze tutaj nadganiasz jakieś zaległe zadania, bo po prostu nie potrafisz się wyrobić. Może nawet być tak, że oni tego nie zauważają, że oni tego nie widzą, że nie są tego świadomi, albo myślą, że po prostu tobie to sprawia przyjemność wiecznie być zalataną, zaganianą, zapracowaną. Uświadom im, że to wcale nie jest tak, e, tak fajnie, że to jest dla ciebie męczące i e, dzięki temu też nie możesz zająć się sobą i postarajcie się tutaj znaleźć jakieś wspólne rozwiązanie i gwarantuję, że na pewno jest to do zrobienia. Mam nadzieję, że e, znajdziesz czas na to, aby zastosować tą technikę, to znaczy, aby po pierwsze zrobić sobie taki ogromny arkusz tych wszystkich e, zadań, które na co dzień pojawiają się w Twoim życiu, e, ale nie tylko tych zadań Twoich, tylko ogólnie związanych z, z funkcjonowaniem całej Waszej rodziny. I zachęcam Cię właśnie do takiego wspólnego, miłego, e, familijnego wieczorku, podczas którego jakby przepracujecie ten temat, porozmawiacie i podzielicie się tymi za-, e, zadaniami tak, abyś to nie tylko Ty była tutaj e, pięć w jednym, czyli właśnie służącą, kucharką, e, sprzątaczką, szoferem i nie wiadomo kim jeszcze, tylko aby te wszystkie obowiązki były podzielone rzeczywiście sprawiedliwie i abyś też poczuła się, że nie jesteś właśnie jedną z tych sprzątaczek, służących i tak dalej, tylko że jesteś tutaj pełnoprawnym członkiem rodziny i Ty również masz prawo mieć czas tylko wyłącznie dla siebie. Ty masz prawo do tego, by wyznaczyć też sobie pewną chwilę, gdzie nie musisz nic robić, tylko możesz wypocząć, możesz się zająć tym, co sprawia Ci przyjemność, bo Ty też jesteś ważna. Dziękuję Ci serdecznie za oglądnięcie tego, e, tego filmiku. Mam nadzieję, że zawarta w niej wiedza e, będzie dla Ciebie wartościowa i nie tylko posłuchasz tego filmiku, ale też zastosujesz w praktyce. Bo jeśli na dzień dzisiejszy czujesz, że w Twoim przypadku właśnie tak jest, że to na Ciebie spoczywa większość tych, tych obowiązków, jeśli czujesz, że w jakiś sposób już powoli masz dosyć, jesteś przepracowana, jesteś zestresowana, jesteś tym wszystkim już zmęczona, to naprawdę zastosuj to i postanów, że oddelegujesz część Twoich obowiązków na innych, bo oni też mają dwie sprawne ręce, dlatego każdy, każdy w Twojej rodzinie powinien pomagać i powinien zaangażować się we wspólną pracę. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za Twoją obecność. Jeśli ten filmik uważasz za wartościowy, to bardzo będzie mi miło, jeśli, um, jeśli tutaj zostawisz jakiś komentarz, jeśli dasz mi tutaj lajka, jeśli podzielisz się też e, tym wideo z innymi Twoimi znajomymi, tak, i, tak by i one dowiedziały się o tej metodzie, e, dowiedziały się o tym wszystkim, o czym mówiłam i tak by i one ją zastosowały i dzięki temu miały czas również dla siebie. I Tobie życzę tego czasu, abyś jak najwięcej miała też tych chwil dla siebie, abyś i dbała o siebie, abyś mogła też spełniać swoje potrzeby, swoje oczekiwania i abyś dzięki temu rozkwitła, bo tylko kobieta, która jest szczęśliwa, która jest zadowolona, która ma czas dla siebie, może kwitnąć i tego Ci z całego serca życzę. Do zobaczenia już w kolejnym wideo za tydzień. Pozdrawiam serdecznie, pa pa!